Tak więc dobrze, jak jeździ się lawetą? Jeździ się normalnie, z tym, że musicie pamiętać, że <clears throat> czy pustą, czy załadowaną jeździ się lepiej. No, zdecydowanie załadowaną, to znaczy jeżeli mamy ładunek, czyli powiedzmy samochód na lawecie. Pusta oczywiście lepiej przyspiesza, bardziej, ale to laweta to nie jest samochód na wyścigi, słuchajcie, tak? Chociaż z tym silnikiem, tak jak tu mam 3 litry, <clears throat> 200 koni prawie, to przyspiesza lepiej niż niejedna osobówka, ale do rzeczy. Załadowaną się jedzie lepiej, jest stabilniejsza przede wszystkim tył samochodu, nacisk na miejsce załadunkowe, na pakę. <clears throat> Wtedy jest fajnie, wtedy się mniej więcej siły wyrównują, auto jest lepsza przyczepność po prostu i tym autem się po prostu jedzie lepiej. Oczywiście też jest ciężar, więc też inaczej jest tym z hamowaniem, no, ale jest bardziej stabilniejsze. Jeżeli mamy przyczepę, tak jak ja, mamy taki ciężar, no to <clears throat> masa, moc, wielkość hamulców i możliwość hamulców to jest tak w dużym mobilu, tirze załadowane, a pusty, no trzeba po prostu wiedzieć wcześniej zahamować, zredukować biegi, wcześniej zredukować przed podjazdem pod różne górki, w zależności też jaka górka, tak, ja na przykład <clears throat> pod Świętej Anny do piątki zredukuję i ciągnę cały czas na tej samej prędkości, nie ma problemu, ale tak są górki, gdzie trzeba to wcześniej zrobić, żeby nie zrywać. Jeżeli jedziecie lawetą samą, wyjeżdżacie skądś, z jakiejś tam pomiędzy, nie wiem, dwóch budynków, jakiejś tam kamienic, jakiejś tam wąskiej uliczki, a musicie pamiętać o tym, żeby nie ścinać, tak, żeby przy wyjeździe gdzieś nie zrobić od razu skrętu i nie ściąć, bo albo zahaczycie tą stroną o coś, albo zahaczycie tyłem, bo laweta delikatnie zchodzi. Trzeba lawetę po prostu wypuścić troszeczkę i zrobić skręt, tak? No bo jest dłuższa od osobówki, to jest wiadomo, tak? <clears throat> Widzicie, długość osobówki to jest praktycznie paka plus jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę, plus jeszcze przód, plus jeszcze to i tak dalej. Jeżeli jeździcie z przyczepą, to już jest, no <clears throat> kto ma prawo jazdy na przyczepę, to wie, tylko że prawo jazdy na przykładowo, słuchajcie, E do B to się zdaje na busiku, nie wiem, Vivaro albo Traffic, tak, tej wielkości, plus jakaś tam przyczepka, jedno czy dwuosiowa, długości, nie wiem, tam 3 metrów, tak, a tu jest zestaw 17,5, no to to jest inna szkoła jazdy, tak, także to później należy, jak zanim się weźmiecie za wyjazdy takim zestawem, no trzeba gdzieś poćwiczyć, nie wiem, są niedziele niehandlowe, wziąć taki zestaw na jakiś tam market, tak, i poćwiczyć, jak to chodzi, jak to zachodzi, jak to się łamie i tak dalej. Ja często wjeżdżam w takich miastach jak Hanower, Hamburg, Frankfurt, Berlin do centrum, muszę tym przejechać. Oczywiście tam, gdzie mogę wjechać, posługuję się tą nawigacją tracker, którą mam, ale to też nie jest do końca wszystko takie, jak powinno być, to znaczy ona mniej więcej powie, gdzie mogę, gdzie nie mogę wjechać. Często też włączam Google dla porównania, no i Google mi mówi, skręć w lewo, tu w prawo, jesteś u celu, a ta nawigacja pokazuje 1,5 kilometra, bo się po prostu nie złamie, bo widzi uliczki, tak? Chociaż nie do końca ona tak da wam 100% szans i pewności taka nawigacja. Ja często też sprawdzam na Google'ach zdjęcia, gdzie mam wjechać. Jeżeli są jakieś salony, przeważnie tam jeżdżą, one są czy tam na uboczach, no to zawsze jest duża droga, bo parking gdzieś tam się stanie. Ale czasami są w centrum, tak? Miast. <clears throat> I nawigacja nie widzi, że jest droga, obliczy, że szerokość, długość auta pozwoli wam na skręt, tak, na złamanie się, ale nawigacja nie wie, że przy chodnikach ludzie auta zostawiają, tak, parkują.
Jest kupa. Już miałem raz czy dwa razy taką sytuację, że jest dobre 200-300 metrów raz w Berlinie, a raz pod Frankfurtem na wstecznym cofałem jeszcze w asyście policji, nie? No bo no nie szło przejechać, tak? No nie szło. No i to jest strata czasu, nerwy, <clears throat> żeby nie zahaczyć, nie uszkodzić, a ciężko się potem wyłamać, cofać i pomiędzy na milimetry nie jechać. Także no musicie uważać, jak się jedzie, szczególnie jak jedziecie po autostradzie, no to jedziecie po autostradzie, tak? Zmieniając pas, zrobić to płynnie, <clears throat> ale nie szybko, bo szczególnie jak jest ślisko, jak wam rzuci przyczepą, a jest źle załadowane, albo w ogóle, no jak wam rzuci zestawem, no to jest ciężko wyprowadzić, tak? Łatwiej wpaść w poślizg lawetą niż tirem, naprawdę, nawet załadowaną, to wam mówię od razu. Także musicie to uważać, ale jak wjeżdżacie w jakieś malutkie miejsca, gdzieś gdzie jest wąsko, czy że jedziecie, nie wiem, do prywatnych ludzi, czasem się też zdarza, że jadę do prywata i na przykład czasami jest tak, że zostawiam zestaw i idę 100-200 metrów, bo nie ma szans tam wjechać nigdzie, nawet samą lawetą. Już nie mówię, jak jest znak 2,8 tony albo coś czy coś, no to już nawet samą lawetą nie wjedziecie. Ale najgorzej jak jest znak na przykład 10-12 metrów pokazuje, no to już bankowo nie wjedziecie, tak? No i trzeba zostawić wtedy zestaw, przejść się na nogach, tak? Odebrać samochód i podjechać do tej lawety, czy on jest zarejestrowany, czy nie, no trudno, no i po prostu tyle, no i tak to wygląda, nie? No, <clears throat> także, no jest wszystko fajnie, jak wszystko z głową zrobicie i na spokojnie, i bez szaleństw, bez popisów. Czasami nawet warto poświęcić więcej czasu. Myśmy ostatnio na wakacjach byliśmy z Kamilem, załadowaliśmy na szybko auta, trzeba było szybko ładować, centrum miasta, no i ruszyliśmy. No i jadę, no i czuję, jak mnie tak, cały czas, tak. Ja mówię, kurwa, co jest grane? Ja mówię, wiesz co, Kamil, chyba tylne auta, coś jest nie tak na przyczepie. No i faktycznie, nie, na szybko to było nieprzemyślane. <clears throat> Wystarczyło odpiąć pasy, no ale to już jest czas, no ale okej, dosłownie niecałe 10 centymetrów do przodu, obydwa auta. No i wszystko się uspokoiło, nie? Także trzeba to zrobić od razu, czy tam po przejechaniu paru kilometrów, jak się okaże, że coś jest nie tak z załadowanymi samochodami, przesunąć je przód, tył albo rozsunąć, zależy, no i pobawić się z tym, no i potem się okazało, że wszystko było stabilne, jechało się fajnie, nie? No, także jak źle załadujesz, to albo będziecie mieć tak, no albo będziecie falować, wiadomo, nie? Tym, <clears throat> no. Będzie was bujało na boki. Najgorzej, jak, no jeszcze jak robicie falę Dunaju, to jeszcze jest okej, tylko się idzie zwymiotować. No i jest to nie wiadomo, hak, wszystko cierpi, knot i tak dalej. Cały zestaw. Natomiast jeżeli załadujecie za ciężko do tyłu, na przykład na przyczepę, albo nawet na lawetę waszą, za ciężko, auto nie dacie do przodu, tylko będzie odstawał, bo coś tam wiedziecie, to jak zacznie wam falować zestaw, albo sama laweta, albo wpadniecie w poślizg, to jest tragedia, nie? Ja tak miałem raz kiedyś na śniegu, też źle załadowane, ale to lata temu. Dobrze, że jechałem bardzo wolno, ciężko miałem wyprowadzić przy 30 na godzinę, ciężko. Skończyło się tak, że stanąłem, ale w poprzek, tak? Laweta w tą, przyczepa w tą, na takiej w miarę pustej wiejskiej drodze. Gdyby nie to, to Bankowo strzał jakiś by był, nie? Także musicie to wiedzieć, uważać i popatrzeć, jak to inni mają pospinane, porobione. Ja często jak jestem na przykład na Koparcie, ostatnio jestem dość często i tam ładują samochody, no to jadą tymi widlakami, ładują ludziom samochody. Ja akurat mi nie ładują, bo ja moje wjeżdżają same. Muszę sobie sam wjechać. A to widzę, jak on tak położy, tam więcej, no, tam jedni patrzą, ale jak położy te auta, byle jak tak je spinają. I ostatnio mówiłem chłopaczkowi takiemu jednemu spod Poznania, chyba mówię, chłopie, no jak ty mam, ty mikro K11 dajesz na przód, mówię, a do tyłu dajesz Galaxy, mówię, w napędach, w dieslu dwutonowe prawie. Mówię, chłopie, no przecież jeden poślizg czy na zjeździe z autostrady, no ty leżysz, kurwa, tym zestawem. Mówię, na odwrót te auta trzeba dać, mówię. Pospinać to inaczej, bez pojęcia w ogóle, bez pojęcia, nie? Jeszcze to miał takie boro towarowe zamykane z tym, nie? Masakra po prostu. I na dwóch pasach tylko. Dwa koła, dwa koła spinał, nie? No to już w ogóle dramat, nie? No ale okej. Także no, musicie uważać, jak zrobicie wszystko z głową, no to jest okej. No oczywiście wiadomo, zależy jaki zestaw, czy sama laweta, czy z małą przyczepą, czy z potrójną, tak jak tutaj, nie? Ten zestaw jest dłuższy od tira o ponad metr, także no musicie uważać przy zakrętach, łukach, omijaniach, wymijaniach, no trzeba to poćwiczyć, nie? Mówię, prawo jazdy, zrobienie tam prawo jazdy uprawnień to jest jedno, ale to mówię, to robimy na piździku, tak, a później jeździmy czymś takim, no i jesteś dłuższy od ciągnika z naczepą. Nie używamy słowa tir, ja wiem, to jest niemodne. Tak to wygląda. No tyle ode mnie, no co tu wam więcej powiedzieć? Macie jakieś pytania, to piszcie, albo coś tam dogram, nie ma problemu, nie? <clears throat> No i dobrze, słuchajcie, wracając do tematu załadowania pierwszego samochodu, czyli tutaj na lawetę, staramy się podjechać maksymalnie blisko oczywiście możliwości. Ja tu mam wyciągarkę, większość ma też wyciągarki, wyciągarkę wtedy na bok, maksymalnie na lewo albo na prawo, tak żeby móc jak najbliżej podjechać. A jeżeli macie coś takiego jak ja, czyli kabinę sypialną, tak jak widzicie, musicie zachować odległość, to jest ta odległość między maską a kabiną ma mieć co najmniej kilka centymetrów, a nie tam centymetr czy dwa, ponieważ auto, mimo że jest spięte pasami, ono pracuje, tak? Są jakieś dziury, wyboje, ono podskoczy. I nieraz się zdarzało, że maska uderzyła to po prostu, no i uszkodziliście maskę albo po prostu tą tutaj <clears throat> sypialkę. Ja tu mam podłogę załamaną specjalnie, tak żeby ten środek ciężkości był maksymalnie naprzód nastawiony, czyli maksymalnie do przodu podjeżdżacie, no i zapinacie, spinacie auto pasami. Oczywiście też jeszcze, jeżeli ktoś posiada tak jak regulację wysokości zawieszenia, no to musicie pamiętać, że jak auto jedzie puste, no to tak, żeby nie było napompowane na maksa, bo wtedy będzie rzucało lawetą, będzie podskakiwała. Jak jest załadowane, no to wiadomo, odpowiednie ciśnienie. Możecie sobie regulować, jeszcze zależy jaką macie regulację, czy więcej na prawo, na lewo, czy równo. Też chodzi o to, żeby po prostu <clears throat> koło nie wisiało na błotniku, tak? No musicie to po prostu się nauczyć i dobrać. Jeżeli nie macie regulacji, no to jest mi przykro, wiadomo, wtedy zawieszenie jest dość wzmocnione. No i o to tutaj chodzi, żeby to auto było jak najdalej od tylnej części Załadunkowej lawety. Po prostu maksymalnie do przodu. No, znam świrów, którzy wożą na takiej lawecie samochody diesla 1,7 tony, albo widziałem ostatnio troszeczkę z dłuższym najazdem, tam o 30 cm gościu wiózł busa, który ważył 2 tony 100. Na tych lawetach zależy jaka laweta. Ja na przykład na maksa odelżoną, są drogie auta, wszystko z aluminium, cała buda, wszystko z kompozytów, jedynie spód jest stalowy, tak. Oto waży 200, no to doliczcie sobie kierowcę z ekwipunkiem 150, zostaje wam 1250 legalnej ładowności. Plus oczywiście odpowiednie naciski na oś, tak? Tu chodzi o ten załadunek. Także jak widzę, jak niektórzy mają po półtora wpisane w lawetach albo wożą po tonę 800, no to podczas kontroli no jest jak jest. No i teraz jeżeli chodzi o naczepę, ja akurat mam teraz tego nowego NPS-a, wcześniej wam pokazywałem stary zestaw. NPS jest górnodyszlowy, Boro miałem dolnodyszlowe. To znaczy, tu idzie dyszel od góry, jest knot, w Boro ten dyszel wychodzi od dołu, też jest knot i różnica wysokości to jest 3-4 cm, robi to cholerną różnicę. No i mam tutaj dwa samochody. Akurat wam pokażę tak na tamtym przykładzie. Dwa samochody, dwie Astry i to auto jest cięższe o 150 kg od tamtego auta. Dlatego jest z przodu i może być i są dziobami <clears throat> do siebie. Jeżeli na przykład wiózłbym dwie identyczne Astry, takie albo takie, szczególnie takie, jechałyby przodami do siebie. Chodzi o to, że niestety ten NPS górnodyszlowy musi mieć troszeczkę większy nacisk tutaj z przodu na hak, po to, żeby po prostu <clears throat> przyczepa później, ja już to tam wam kiedyś pokazywałem, żeby nie było czegoś takiego, tak? I wtedy jak jedziecie, to jest taki efekt jest. Jak jest za mały docisk tutaj na przód. Natomiast jak jest cięższy samochód, to on musi być z przodu i mogą być złączone dziobami do siebie. Oczywiście tak jak już powiedziałem wcześniej, tu też mam podłogę załamaną, specjalnie jest to tak skonstruowane, jak ma być. Też oczywiście nie róbcie tak, że tu na przykład dacie auto tonę 400, a z tyłu dacie auto 900 kg, tak? No bo to też jest przesada, wtedy takie auto idzie na samochód, a tu idą dwa auta o podobnej masie, tam różnicy 200 kg czy tam iluś, w zależności jak spięte i oczywiście wszystko opasane, tak? No i oczywiście jeszcze po załadunku możecie sobie stanąć dalej od zestawu. Ja teraz wam tego nie zrobię, bo stoję na rajce między dwoma dużymi mobilami. Idziecie i patrzycie, czy przyczepa czasami nie jest za bardzo nachylona tak, pod takim kątem, tak, do góry, czy nie jest za bardzo nachylona pod takim kątem. Jeżeli tak, no to rotujecie samochodami do tyłu, do przodu, przesuwacie przednie auto do przodu czy do tyłu, tak samo tylne, no to wynika po prostu z tego z załadunku, nie? Często ja na przykład widzę, no ci co jeżdżą cały czas, tak mówię, te moje kilka słów wypocin i ten poradnik jest dla osób, które mają zacząć albo sporadycznie jeżdżą, bo ci co jeżdżą zawodowo, no to wiedzą jak to zrobić. Natomiast czasami często widzę, ostatnio jechał facet i z przodu wiózł jeepa, dosłownie jeepa, teraz już nie wiem co on tu chciał wrzucić, jak ten jeep ważył ponad 2 tony.
A z tyłu miał smarta, nie? No i po prostu jechał tak, że praktycznie te koła tylne to były w powietrzu. No to trzeba być po prostu no idiotą totalnym, no ale tak ludzie wożą. Potem się dziwicie, że są wypadki. Tak samo <clears throat> jest filmik na YouTubie, ja się wam postaram, tak jak mówiłem wcześniej, wrzucić linka, dlaczego cięższe auto na przyczepę, a lżejsze na tył. Zobaczycie na tym filmie, tam jest bieżnia i model samochodu <clears throat> z przyczepką na tej bieżni i gościu wrzuca ciężar na przyczepę z przodu i popycha. No i auto zaczyna falować, ale się uspokaja. Jak wrzuci na tył odważnik, czyli ciężar większy da na tył i popchnie ten model samochodu, no to wszystko zaczyna się kopytać i się wywraca. Dlatego musi iść bardziej przód niż tył. <clears throat> Czy wczoraj jechał Romek, nie nagrałem go, bo nie zdążyłem. Też jechał Rumun. Chyba miał z przodu 3 czy 4 motocykle, a z tyłu miał BMK piątkę w dieslu w kombi. No to z tyłu miał tonę 800, a czy tam tonę 900, a z przodu miał 3 czy 4 skutery, miał 400 kilo. No to jest jak wejdzie w poślizg, to jest koniec, nie? No i tak to właśnie wygląda, słuchajcie. Także pamiętajcie o tym, jak gdzieś tam pojedziecie sobie sporadycznie, żeby o tym wiedzieć po prostu, tak? No i tak mówię, pasy i to <clears throat> mają być też pasy. W każdych pasach są certyfikaty, są daty produkcji, pasy góra 2 lata, są pasy. <clears throat> Jak was złapie kontrola i stwierdzi, że macie pasy takie, które no do widzenia, no to macie przesrane. A w Niemczech różnie jest, 20 parę euro jest od pasa. Na przykład tutaj jest, mam 2,18 końcówka produkcji pasa i <clears throat> ten rok i kawałek przyszłego i do wyrzucenia i pójdą nowe, tak? O, jeszcze oczywiście też stan techniczny pasów, no nie mogą być jakieś wyłechtane, wybite, zardzewiałe, no bo to automatycznie nominuje do tego, żeby mieć problemy, tak? I tak, mówię, maksymalna ilość, czyli 4 koła, w zależności czy macie <clears throat> możliwość tej zapięcia pasów, czy pasów szelkowych, też w zależności od przyczepy, nie? No i tak to po prostu wygląda. Jeżeli już mówiąc o załadunku auta na przyczepie, to jeżeli jest taka możliwość oczywiście, się to akurat posłużę tymi autami, które widzieliście w odcinku wcześniejszym, jeżeli jest oczywiście taka możliwość, to ładujcie auta dziobami do przodu. Oczywiście jeżeli silniki są z przodu, <clears throat> to dziobami do przodu. Oczywiście tam odległość musi być zachowana, tak żeby środek ciężkości maksymalny był tutaj na kołach, w zależności jakie to jest też auto. Jeszcze jest taka sytuacja, widzicie, BMW jest pierwsze, Polo jest drugie. BMK od Polo jest cięższa od 280 kg ponad, więc jest z przodu. Naciska na przód, mniej naciska Polo na tył. Zobaczcie sobie taki filmik na internecie, co się dzieje, jak dacie ciężkie auto na tył, ale lżejsze na przód i pójdziecie w poślizgu. Momentalnie leżycie, także zawsze cięższe auto, oczywiście nie do przesady. No nie tak, że tu dajecie auto, które waży tonę 600, a z tyłu dajecie Smarta 600 kg, tak? No bez przesady, tak.
To musi być zachowane. No i przede wszystkim no, wjechać w miarę równo na przyczepę. To nie muszą być centymetry, ale chodzi o to, żeby tu nie było tak, że z tej strony koła dotykają do krawędzi, a z tamtej jest pół metra odległości, nie? Oczywiście, jeżeli jest możliwość wjazdu autami, jeżeli auta jeżdżą, są sprawne, macie miejsce do ładowania i tak dalej. <clears throat> I jak jest coś takiego, czyli lód, jest zima, jest lód, broń Boże, nie wolno wjeżdżać, ładować samochodu na lawetę. Trzeba to wszystko tak widać, tak ja to robię, skuć. Musi być udrożniony wjazd na lawetę. Nieważne, czy auto ma koła, opony zimowe, a tym bardziej jak wjeżdżacie autem na oponach letnich, bo różnie się może zdarzyć, skądś tam odbieracie, czy kupiliście i tak dalej, to musi być wszystko bez lodu, tak samo najazdy. Także ja tu sobie właśnie klocuchem i takim majzelkiem kuję, o, i zaraz to będę czyścił, żeby przejazd był udrożniony. Nie może być coś takiego, że jest lód na najazdach, bo wam samochód się po prostu zsunie. Pierwsze się zsunie z najazdów i spadnie, a później może wam zrobić psikusa, że albo nie wiedziecie, będzie buksowały koła, zsunie się na bok, zsunie się do środka, spadnie z tylnych najazdów, uszkodzicie. Tak samo pasy w takiej temperaturze, jak jest minus 10, są sztywne. Jak się wyciągnie z kieszonki. Więc trzeba je osuszyć, wsadzić i ogrzać. A można webastę, można czymś, ja na chwilę wrzuciłem do kabiny, folia później i tak dalej, żeby one były, o, mięciutkie już, tak? Jak je wyciągnąłem 10 minut temu, no to one były, słuchajcie, jak beton, nie? Także takie pasy to nic nie zadziałają. Tak samo najazdy, one mają być odlodzone, nie? I tak samo tutaj wszystko. No. To wam pokażę, o, jak to wyglądało w całości. Widzicie, jest jedna bryła lodu. Jedna bryła lodu, o. Tak wyglądał cały najazd. Jak na takie coś w życiu wjeżdżali bankowo, auto wam zejdzie, spadnie i tak dalej i jest o kant dupy rozbić cały temat. I gówno z tym zrobicie. Także trzeba o to zadbać. O, a pas jak się bierze, o, widzicie? Jak beton, sztywny, ja go nie mogę w paluchach zdjąć. O, proszę, popatrzcie się, co się dzieje, patrz. Beton, zamarznięty. Dlatego po prostu te pasy trzeba rozgrzać, poza tym nie założycie pasów takich, nawet jak je założycie na jakimś tam głupim sposobem, to ten pas się zsunie tak czy inaczej. Także trzeba to wszystko po prostu cały ten lód skuć. Jak mówiłem już jak przewozicie jeden samochód na długiej przyczepie, to mówiłem, żeby on właśnie stał tak jak stoi, czyli bardziej, jeżeli jest dziobem Przód, czyli silnik tu jest cięższy, to żeby był bardziej tak jeszcze do przodu troszeczkę, widzicie, jest asymetryczny, żeby był tak bardziej do przodu wysunięty, żeby bardziej był troszeczkę większy nacisk na przód przyczepy, żeby przyczepa, nie, auto nie było z tyłu, bo jak będzie z tyłu, no to wtedy będzie taki efekt, bo jakbyście motorówką jechali, nie? No natomiast jeżeli byłby tyłem do przodu, czyli przód by był tam, no to tak samo auto stoi tak jak teraz. Tak samo jest wystawione, z tym, że tu będą przednie koła i nawet będzie jeszcze bardziej cofnięty, nie? Akurat mamy auto tutaj dla mojego byłego operatora Kamila. W sumie dla jego dziewczyny to jest wózek. Kamil to będzie za niedługo jeździł wózkiem, ale innym. <laughs> Takim małym, dla dzieci. No, także tak to mniej więcej, tak się powinno to wieść. Z wychyleniem bardziej do przodu, żeby tak mówię, auto nie... Jak dacie auto za bardzo do tyłu, to wtedy będzie taki efekt, no będziecie jechali motorówką, nie? I to jest nieprawidłowo. No i tak jak już mówiłem, założyłem pas na lewe przednie koło, tak mówię, maksymalnie blisko opony jak się da, więc następny pas nie pójdzie na tylne lewe koło, tak? Tylko następny pas pójdzie na prawe tylne koło, czyli to. Na krzyż po prostu. Lewy przód, prawy tył, prawy przód, lewy tył. No albo odwrotnie, tylko że tak mówię na krzyż. Nie przód spięty, tylko po skosie, nie?